No, dzień dobry, ogółem właśnie wróciłem z Choroszczy i powiedzieli mi, że mam chodzić na spotkania, na jakąś rozmowę tutaj. I byliśmy właśnie, co będziecie oglądać. O, światełko włączyłem, bo ciemno. O, właśnie ten grzybek przy pałacu, tam gdzie konie, obok tam woda i właśnie tam on się znalazł, a ja go zobaczyłem i go zerwaliśmy i po prostu zrobię kotleta. I ogółem chciałem wam powiedzieć, że no pewne rzeczy się dowiedziałem. Rozmawiałem z psycholożką i z psychiatrą i powiedział, że dobrze wyglądasz. Ja powiedziałem, że co, wypić nie mogę sobie 3 razy w tygodniu piwo czy 2, to ja jestem alkoholikiem i po prostu chcę to dla was powiedzieć. I tak właśnie się dzieje, że wypisywał Krzysztof na mnie niestworzone rzeczy i ja musiałem się tłumaczyć. I tam byłem na 13. Oddział 13 zamknięty jest. Tam z więzienia przywożą, jak nie, to łapią i policja przywozi na badania. I tam są też na górze zamknięci. Spacer są siatka i kraty w oknach. Właśnie Krzysztof właśnie chciał chyba tam mnie ulokować. Nie wiem dlaczego tak on chciał to zrobić. Co ja piwa nie mogę? Wy wysłaliście wcześniej dla mnie pewne tam rzeczy, całe te i po prostu tak się stało, jak się stało po prostu. I już. I dziękuję za tę wypowiedź.
Można się wypowiedzieć?
Nie.